Drzwi laporte i zamek dodatkowy. Temat często wałkowany, sporo klientów dzwoni w tej sprawie. Tak wygląda nasz montaż. Tu oczywiście otwory są przygotowane pod ten zamek dodatkowy. My montujemy, tu się zdejmuje tą listwę, montuje się zamek wpuszczany, dedykowany do tych drzwi. Później trzeba tu wykonać tylko trzy otwory. I oczywiście montujemy rozetę, co wiecie z poprzednich filmów. Montujemy rozetę antywłamaniową. Akurat w tym przypadku R4 regulowaną, ona jest dostępna u nas na stronie. I wkładkę zazwyczaj właśnie evva EPS jako dodatkowy. To jest dość skomplikowany klucz, głęboko zamkowany klucz z frezowaniami. I kilka filmów już jest o tym zamku. Chciałem tylko dać Wam informację posiadaczom takich drzwi, że jeżeli ktoś narzuca Wam, właściciel drzwi Wam narzuca, że musicie robić u nich montaż, to oczywiście no, niestety, ale jest to nieprawda, ponieważ to Wy decydujecie, co robicie, a mi chodzi o to, że nie to, żebym koniecznie miał na tym zarabiać, tylko chodzi o to, że my proponujemy bardzo dobrej jakości wkładki dodatkowe. Także zapraszamy na stronę, zapraszamy do kontaktu z naszą firmą i zachęcamy do kupowania. Dziękujemy bardzo.